Eksperyment myślowy kota Schrödingera został zaproponowany przez austriackiego fizyka Erwina Schrödingera w 1935 roku, aby zilustrować paradoksy mechaniki kwantowej, szczególnie idei superpozycji. Wyobraź sobie kota zamkniętego w szczelnej skrzynce. Wewnątrz znajduje się również mechanizm, który może zabić kota. Mechanizm ten jest uruchamiany przez rozpad radioaktywnego atomu, co jest zdarzeniem kwantowym, które zgodnie z mechaniką kwantową ma określone prawdopodobieństwo zajścia w danym momencie, ale nie jest pewne, czy nastąpi. Dopóki skrzynia jest zamknięta, kot jest jednocześnie żywy i martwy. Jest w stanie superpozycji. Ponieważ nie można stwierdzić, jaki jest jego stan bez zajrzenia do środka, dopiero otwarcie skrzynki, czyli dokonanie pomiaru, sprawi, że kot wybiera jeden z tych dwóch stanów. Eksperyment ten ilustruje problem interpretacji kwantowej, gdzie obiekty mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie, aż do momentu obserwacji.